Dzisiaj mieliśmy okazję odwiedzić fantastyczne miejsce, a mianowicie hodowlę alpak. Jak wiecie, ja jestem ogromną fanką tych zwierząt, dlatego bardzo chciałam je zobaczyć i porozmawiać z kimś, kto posiada te zwierzaki, ma je na co dzień i może nam coś więcej o nich powiedzieć. Kiedy podjechaliśmy do zagrody, to kilka alpak tak z zaciekawieniem podbiegło do nas, a część z nich zupełnie była zajęta swoimi sprawami. Właścicielka zagrody oprowadziła nas po swoich włościach i opowiedziała o, o tych fascynujących zwierzakach. Dowiedzieliśmy się, że w hodowli mieszka teraz dziesięciu samców, a dwa z nich są nowymi lokatorami, więc trwa teraz intensywne ustalanie hierarchii stada, co w dalszej części będziecie mogli zobaczyć, jak się podgryzają i krzyczą na siebie. Dowiedzieliśmy się, że alpaki zasiedlają Andy na wysokości trzy i pół do pięciu tysięcy metrów w południowym Peru, występują też w Boliwii oraz w Chile. Pochodzą od wielbłądowatych i są dwie rasy alpak, huacaya i suri. Te, które mieliśmy okazję dzisiaj oglądać, to są huacaya. Mają one puszyste runo, natomiast alpaki rasy suri cechuje długie, lśniące, takie bardzo miękkie i kręcone futerko, dochodzące nawet do pięćdziesięciu centymetrów długości. Włókno alpak suri jest trudniej dostępne i droższe. Mówi się też, że wełna z alpak jest konkurentem kaszmiru. Generalnie są to łagodne i takie przyjazne zwierzęta, ale nie do końca takie, jak często kreowane są w internecie. Każdy z nich ma jakiś swój charakterek, różne nastroje i wcale nie lubią się tak głaskać, jak to można zobaczyć na filmikach. Te alpaki od malucha były socjalizowane z człowiekiem, dlatego też są właśnie takie bardzo łagodne, dają się dotykać, ale to nie znaczy, że to kochają, po prostu bardzo lubią chrupać marchewkę. Alpaki stały się teraz bardzo modnymi zwierzętami, więc jeżeli ktoś z Was wpadł na taki pomysł, że chciałby mieć alpaki w swojej przydomowej stajni, to byłoby super, jakbyście odwiedzili takie miejsce, aby ktoś Wam opowiedział dokładnie, jak wygląda hodowanie takich zwierzaków i jak wygląda z nimi życie. Trzeba się też zastanowić nad kosztami, ponieważ jest trudny dostęp do opieki weterynaryjnej. Z ciekawostek powiem Wam, że alpaki wypróżniają się tylko w jedno określone miejsce, tam gdzie czują zapach swoich odchodów. Mają bardzo delikatne poduszeczki, takie jak psy, dlatego też nie zadeptują powierzchni, po której chodzą. A tutaj widać alpaki, które są zrelaksowane i sobie odpoczywają po ciężkim dniu. Dajcie znać, co myślicie o tych zwierzakach.